Czym jest FreeCAD? FreeCAD jest otwartym, darmowym oprogramowaniem C A D C A M. Jakie moduły występują w programie FreeCAD? Part Design, czyli projektowanie części, jest to moduł do tworzenia trójwymiarowych modeli, także parametrycznych. Sketcher, czyli szkicownik, pozwala użytkownikowi tworzyć szkice dwa D, które mogą być używane do generowania trzy D. Draft, czyli projektowanie w dwa D, umożliwia rysowanie w dwóch wymiarach, przydatne do szybkiego szkicowania i projektowania. Arch, czyli architektura, moduł dedykowany do projektowania architektonicznego. F E M, czyli metoda elementów skończonych. Służy do analizy naprężeń i deformacji w projektach. Image, czyli obraz, pozwala importować obrazy i je modyfikować. Mesh Design, czyli projektowanie siatki, służy do pracy z siatkami trójwymiarowymi. Part, czyli część, umożliwia łączenie różnych obiektów w jedną całość. Robot, czyli robotyka, moduł dedykowany do symulacji ruchu robotów. Path służy do generowania ścieżek narzędzi w procesach obróbki C N C.